Witam serdecznie na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik dotyczący, jak wyregulować wentylatory na e, podłączone pod płytę główną. Ktoś dał takie pytanie i taką prośbę o taki filmik, także e, dlaczego by nie. Większość płyt, e, powiedziałbym, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tę opcję ma, czyli możliwość regulowania wentylatorów i oczywiście większość płyt ma możliwość podłączenia kilku ich do, po, po, pod płytę właśnie. Także mm, czasami jest tak, że na przykład cztery czy pięć wentylatorów na przykład, ale tylko trzy mogą być regulowane, czy cztery regulowane. To w zależności, wszystko zależy od tego, jaką płytę posiadacie. Żeby, żeby w ogóle zacząć, można, to znaczy gdzie, gdzie znajdziemy tą zakładkę, czyli ta zakładka zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu i znowu dziewięciu procentach nazywa się H W Monitor czy Monitoring, także taką zakładkę w BIOSie u siebie musicie znaleźć. Niezależnie czy to jest U E F I BIOS, czy to jest zwykły BIOS, tak ona będzie się nazywała. Tam musicie wejść i tutaj macie kilka ustawień. Te ustawienia są tutaj właśnie na dole. I teraz tak, mamy ustawienia, możliwość ustawienia C P U fan, czyli wentylatora dla procesora. Ja mam akurat jeden i dwa, a to dlatego, że ja mam akurat wejście trzypinowe i czteropinowe. Mogę sobie wybrać, jakie chcę. Jeżeli mam, ja akurat mam wentylatory na procesorze, na kulerze od procesora trzypinowe, także wybrałem sobie trzypinowe wejście. Jeżeli wy macie tylko jedno wejście czteropinowe, to żeby była możliwość regulowania tych obrotów, musicie podłączyć wentylator cztery pin, tak? Także to, to jest dość istotne. Ok, i teraz tak, mamy takie coś jak full on, czyli e, kręci się on zawsze na maksa. E, ja tego nie chcę, bo to jest strasznie głośno, także wolę sobie to wyregulować i klikamy wtedy Automatic Mode, czy Manual Mode, w zależności od tego, jaką płytę macie. Teraz tak, tutaj sobie ustawiacie wasz target, czyli próg procesora, temperatury procesora, od jakiej, jaką ten cooler dany na waszym procesorze wentylator ma utrzymywać. Czyli ja sobie ustawiłem akurat sześćdziesiąt. Jeżeli on osiągnie tę temperaturę, to automatycznie szybkość wentylatorów będzie się zwiększała i, i rosła, rosła w miarę, w miarę wzrostu temperatury na procesorze. Także to jest logiczne moim zdaniem i, i łatwe do zrozumienia. I drugą jeszcze tutaj mamy zakładeczkę też do regulowania wentylatora na procesorze. Level. Level od jeden do dziewięciu. Ja ustawiłem sobie level jeden, ponieważ jak pracuję na pulpicie czy, czy na internecie, chcę, żeby ten wentylator kręcił się wolno i cicho. Nie jest potrzebna jakaś duża szybkość wentylatora, ponieważ procesor nie jest wtedy obciążany i nie, nie zużywa, nie wydaje dużych, nie wydaje dużych ilości ciepła. Także ten level ustawiam sobie na jeden. Oczywiście wraz z wzrostem temperatury procesora i obrotu wentylatora ten level będzie sobie szedł do góry, czyli ten level, level czy, czy jest poziom, poziom obrotu wentylatora, tak? On będzie wzrastał, czyli jeżeli wentylator zacznie się oczywiście zacznie wtedy kręcić szybciej. Tak samo mamy ustawienia w, w przypadku do do e, chassis fan settings, czyli chassis to jest obudowa, można powiedzieć, czyli wentylator podłączony pod płytę główną e, w obudowie.
I tutaj mamy trzy nawet wybory, czyli mamy full on, mamy manual, czyli tutaj manualnie sobie wybieramy level, czyli na sztywno wybieramy sobie level, jakim on ma się kręcić, czyli szybkość, jaką ma się kręcić, czy jeden, czy dziewięć, prawda? Czyli możecie ustawić sobie na przykład pięć i wtedy on będzie cały czas się Wam kręcił z tą szybkością. Natomiast ja proponuję ustawić znowu Automatic Mode i wybrać sobie jakąś temperaturę, najniższą tutaj, jaka jest do wyboru, ponieważ w obudowie nie, nie, nie istnieją jakieś duże temperatury. Także w zależności od tego oczywiście, od czego ten, ten wentylator jest odpowiedzialny, bo czasem jest na przykład od, e, czujnik doprowadzony. Musicie sprawdzić sobie w manualu waszej płyty głównej, bo czasem ten czujnik jest na przykład e, powiązany z Northbridge'em, czyli z mostkiem północnym na przykład, czy z mostkiem w ogóle, z chipsetem płyty głównej i w tym momencie jak, jak płyta osiągnie ten temperaturę czterdzieści pięć stopni, tak, to znowu zacznie ten wentylator e, zwiększać swoją, swoje obroty, żeby tą temperaturę utrzymać w miarę, w miarę możliwości. Tutaj też oczywiście możecie sobie ustawić targety, czyli jaką, jaką szybkością on ma się obracać w, w czasie spoczynku i od jakiej szybkości zaczynać e, swoje obroty. E, dalej, e, drugi, drugi, druga, drugie wejście na płycie, e, Chassis Fan dwa. Tu mamy tylko level od jeden do czterech, czyli możemy sobie manualnie ustawić tylko i wyłącznie od jeden do czterech na sztywno. I e, trójeczka ma znowu albo full on, albo manual, czyli też ustawiamy sobie levele e, manualnie, czyli od jeden do dziewięciu. Czyli tak naprawdę tylko ten jeden, ta, ta jedynka, możemy sobie ustawić opcję automatyczną, to pewnie będzie od Northbridge'a czy od, od chipsetu płyty głównej, jak, jak znam życie, a pozostałe po prostu ustawiamy sobie na sztywno. Czyli jeżeli mamy dobrze przewie-, przewiewną, e, wentylowaną obudowę, te wentylatory nie muszą się kręcić jakoś strasznie szybko. Do Waszych potrzeb sobie możecie to dostosować i e, ustawić. Oczywiście tutaj ta opcja, czyli Over Temperature Protection, em, to jest, e, czyli zabezpieczenie przed na-, zbyt wysoką temperaturą musi być włączone, także o tym pamiętajcie. Oczywiście miejcie na uwadze to, że w różnych płytach różnie te opcje się nazywają. I w wielu płytach również możecie regulować sobie to spod poziomu Windowsa. Ja zaraz Wam to pokażę. W zależności od tego, czy producent płyty, danej płyty dołącza jakiś program, do, do, do taki, który może regulować wentylatory. No jeżeli taki dołącza, to możecie zrobić to pod Windowsem. Ja zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda z, z, z widoku Windowsa. Także wracam za sekundę. Ok, jesteśmy pod Windowsem. W przypadku mojej płyty to się nazywa F-Stream Tuning. I tutaj możemy sobie również regulować wentylatory. Oczywiście to nie jest tak bardzo mm, szeroka jak gdyby możliwość regulacji jak pod BIOSem. Pod BIOSem, jak pokazywałem, są opcje automatyczne, czyli od temperatury i tak dalej. Natomiast tutaj też da to nam niezłą możliwość do wyregulowania swoich wentylatorów. Czyli tak, tutaj mamy C P U fan, czyli ten wentylator czy wentylatory na kulerze od procesora. Ustawić sobie możemy ręcznie level. Jak widzicie, on jest na jedynkę, bo tak było ustawione w BIOSie. A, możecie sobie, patrzcie, przepraszam, kłamałem Was, czyli możecie sobie tak samo ustawiać jak w BIOSie, dokładnie tak samo. Ok. Czyli tutaj target temperatury sobie ustawiacie również, jest on ustawiony na sześćdziesiąt, możecie go zmniejszyć czy zwiększyć, tak? Także E, tutaj regulacja jest również w tym programiku. E, jedyneczka tak samo macie, jak widzieliście, automatyczna, e, automatic mode. Oczywiście jest jednak różnica, ponieważ w BIOSie najpierw musicie wejść i ustawić opcję automatyczną dla tych dwóch, żeby móc e, regulować tutaj temperatury. Jeżeli tego nie zrobicie, to w tym momencie nie możecie e, mieć pełnej możliwości regulacji tutaj w tym programie, tak? Mam nadzieję, że, że jasno się wyraziłem. Czyli najpierw do BIOSu i tak wchodzicie, tam ustawiacie, a dopiero później sobie ręcznie możecie zmieniać tutaj pod Windowsem, jeżeli coś ustawiliście nie tak. Jest to tyle przydatne, że na przykład jeżeli uważacie, że ustawiliście level dziesięć, na przykład dla Chassis Fan i jest to za dużo, bo wentylator za głośno chodzi, to sobie wtedy zmniejszacie, tak? Na pięć, na jeden, na dwa, czy jakkolwiek chcecie. Czyli po prostu możecie sobie teraz tutaj pod Windowsem już bez przymusu wchodzenia do BIOSu, za każdym razem nie musicie restartować komputera, tylko po prostu sobie ustawiacie, robicie apply i to wszystko Wam się ustawia. I pozostałe dwa tak samo, tutaj tylko jest level, czyli sobie ustawiacie levele tak jak chcecie. Ja oczywiście nie mam tu żadnych wentylatorów podłączonych pod te trzy, ponieważ używam regulatora obrotów, tak czy inaczej, ale powiedzmy, że tak sobie poustawiliście, bych, apply i to wszystko. Także, także tak to wygląda, jest to bardzo prosta sprawa, mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie osób zainteresowanych. Dziękuję serdecznie za oglądanie moich filmów, poproszę o łapy w górę jak zwykle standardowo i do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam!